Siema, tutaj ABS, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie C4 po raz kolejny, tym razem partię 2019-1. Jakieś 2 lata temu, półtorej roku temu wrzucałem też C4, tych słynnych, które znam każdy, ale w grudniu zeszłego już roku, minionego, pojawiły się w wielu sklepach C4 od Piromaxa w cenie około 20 zł. Nie oszukujmy się, to była świetna cena, tym bardziej patrząc na to, że C4 chodziły już po jakieś 40 zł czy po 35, a tutaj mamy coś, co wychodzi dwa razy taniej, jest ciągle C4, ale różni się numer partii i rok produkcji. Zobaczymy, czy to się faktycznie bardzo różni. Gramatura teoretycznie ta sama, mamy 1,9 grama na sztukę, 20 sztuk, partia, żeby nie było, 2019-1, kategoria trzecia, 20 sztuk, tutaj również 2019, cena, tak jak powiedziałem, około 20 zł. Sobie pierwszą weźmiemy. Zapraszam Was jeszcze do wzięcia udziału w konkursie, który trwa aktualnie na kanale. Zapraszam Was na mojego Instagrama, na serwer Discord, który jest w opisie, czy do sklepu odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy. A teraz lecimy z pierwszą C4 z 2019. Wydaje się nie najgorzej. Patrząc na to, co testowałem przed chwilą, <laughs> to wydaje się być nawet bardzo mocne. Cóż, zresetujemy sobie decybelomierz. Biorę C4. To tutaj to jest jakaś luźna C4, która leżała u mnie w chacie. Nie mam pojęcia, co to za partia, bo po prostu, no delikatnie mówiąc, no była luźna, więc nie mam opakowania. Zobaczymy, zobaczymy. Może to akurat się stara trafi dla porównania. Oby się nie przewróciło w sumie od flary. To była stara. Decybelomierz 128. Odległość od kamienia tego decybelomierza to jest jakieś takie dwa potężne kroki. To nie jest daleko, ale no do porównania tak czy tak się nada. 128. Resetujemy i zobaczymy, czy warto wziąć C4 dużo tańsze, nie oszukujmy się. Te 35 zł, a 20, no to jest spora różnica. Czy na decybelomierzu ta różnica jest tak duża, żeby powiedzmy przepłacać? Choć no zobaczymy. C4 2019. Postawiamy, żeby nie było, że jedną położyłem, drugą postawiłem.
Coś jest nie tak z nią. Ja nie chcę tam podchodzić. Bo jednak widzieliście, jak to się paliło. Równie dobrze za sekundę może znowu się zacząć palić. Aj, szkoda. Wezmę jeszcze jedną sztukę. W sensie tak czy tak muszę otworzyć nowy pięciopak. Folijkę zabieram, żeby nie było, że śmiecę. Jak na ten moment C4 z 2019 się nie pokazały dobrze. Bierzemy jeszcze jedną. Odrzucono na bok. Oczywiście proszę nie powtarzać. Skopnąłem ją ładnie w roboczych butach z metalem, <laughs> więc nie powinno być źle. Teraz C4 jeszcze raz, kolejna próba. 119,3. Jest to pewna różnica. Co nie zmienia faktu, że to nie jest syf nad syfem, jak był przedstawiany. Odpalimy jeszcze jedną. Szkoda, że ta pierwsza nie wybuchła. Lecimy z kolejną. Zresetuję decybelomierz, bo nie pamiętam, czy to zrobiłem. Nie, nie zrobiłem. Jeszcze raz, żeby porównać sobie wyniki. Ma 120 decybeli do pobicia. 116,6. I to już był syf. A to są petardy z tej samej paczki. Sami widzieliście zresztą. Przed chwilą jedna uderzyła prawie jak stara. Prawie. Bo wciąż uderzyła słabiej. A kolejna, jedna pierwsza zgasła w ogóle. Kolejna uderzyła no jak petardki typu Kolpo czy Pirata, <laughs> które da się kupić dwa razy taniej i które mają 1 gram nek, a nie 1,9. Teraz biorę Powerful Bulldoga, dość słynną petardę chyba w ostatnich czasach. Też w sumie zresztą często porównuję petardy do Powerful Bulldogów i spytacie się pewnie czego, dlatego że no Powerful Bulldogi były najtańszymi dwugramówkami, jakie dało się kupić, więc po prostu nakupiłem ich dużo. I teraz mam do czego porównywać. Jakbym miał dużo Big Bangów 2G, to bym porównywał do Big Bangów. A że mam dużo tego, to porównuję do tego. Lecimy z Powerful Bulldogiem i później odpalimy jeszcze raz C4.
119,3. Powerful Bulldogi kosztują tam około 19 zł, na jakichś promkach nawet po 15 dało się wyrwać. Lecimy z kolejną. I patrząc tak, patrząc na tą jedną C4, która wypaliła, to petardy bardzo porównywalne. Powerful Bulldog i C4 uderzyły po 119 dB, ale patrząc na tą drugą C4, no to to jest różnica ponad 3 dB, no to to już jest konkret różnica. Zobaczymy kolejną sztukę. Na pewno wielki minus dla tych C4 nowych, że są bardzo niestabilne, ale zobaczymy jak będzie dalej. Lipa. 117. Trochę lepiej niż tamta 116, ale to wciąż jest no lipa jak na C4. Cóż, werdykt jest prosty. Jeśli chcecie kupić C4, to kupujcie dobre C4. Kupujcie <laughs> C4, które owszem kosztują trochę więcej, ale każda wali tak samo <laughs> i ma jakikolwiek huk na poziomie. Tutaj owszem ta jedna zbliżyła się do wyniku starych C4 z 2018 roku, ale co z tego, jeśli dwie kolejne uderzyły jak połowa tej petardy. Największym plusem tych nowych C4 jest to, że chyba mają ładniejszą flarę. Z tego co pamiętam, w tamtych C4 z 2018 ta flara to był taki krótki błysk i od razu wybuch. Tutaj ta flara faktycznie jest długa, ale co z tego, jeśli huk jest jaki jest. Czekam na wasze opinie. Wiem, że wiele z was się przejechało na tych C4. No nie są zbyt wybitne, ale może co piąta sztuka coś pokaże. Bardzo niestabilne petardy, szkoda. Myślę, że skończą tutaj z czwóreczką. Więcej nie zasługują w aktualnych czasach. Wziąłbym Powerful Bulldogi. Strzeliły bardzo porównywalnie do C4, tej lepszej nawet, a kosztują mniej i są stabilne. Strzelają tak samo, a nie jak tutaj w opisywanym dziś przykładzie. Trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnych filmach i co? Życzę powodzenia w konkursie, który aktualnie trwa na kanale. Dobra, tak na koniec jestem już po wszystkich nagrywkach. Ten niewypał tutaj leżał troszkę, <laughs> nie oszukujmy się. To odpalamy w taki sposób flarka, żeby odpaliła kolejną petardkę. Tą co nie zgasła. Żegnam.